Nie płaczesz, nie jęczysz, nie histeryzujesz. Takie jest życie, nic nie zrobisz.
Tak.
Każdy z nas ma swój SPF, a Maciek stracił BFF.
Oh my god! Prawie się rozwaliłem.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rozmowy Tego Warte. Tematem dzisiejszego odcinka jest SPF, mój BFF. Powiedzcie mi, jestem bardzo ciekawa, czy używaliście dzisiaj SPF?
Prawie to rozwaliłem!
Ja tak.
Czy zawsze to u Ciebie tak wyglądało, że używałaś SPF-a, czy jakaś konkretna sytuacja?
Nie rozwaliłem tego, nie, nie. Kurczę pieczone!
Nie, nie było tak zawsze. Y,
Nie, jakby dupę mu nie truła Grażynka, to on by zrobił to szybko. Ale jeżeli ja słyszałem tam, zrób tam, no no już, <laughs> już mi się kompletnie nie chciało. Jak słyszałem w, ty, w tym całym moim 25-letnim babińcu, że ja mam coś zrobić, bo ona sobie tak wymyśliła, tak, to kompletnie mi się przestawało chcieć. Ale to kompletnie, nawet na rozkładce mnie tak. Nie możesz tego zrobić, mówię, mogę. To czemu nie robisz? Przecież jak przestaniesz się odzywać, to zrobisz. Próbowałem uczyć, nie da się, to jest silniejsze. To jest nieprawdopodobne. To jest po prostu silniejsze od tych kobiet, że
Uuu! O! A! A! A!
Tak, y,
A! O! A! A! O! O!
Chcę.
O!
W mniej nie 24 godziny będziesz miał na swoim koncie 4.
To było niesamowite. A!